Pyszne domowe pączusie serowe na tłusty czwartek. Mm. Chcecie się takich nauczyć? Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Okej, witam was ponownie, kochani. To w mące umazana, bo jak się piecze, to się piecze.
Bo jesteśmy naturalni w kuchni.
Tak jest, naturalnie, śmieszni i tam nic nie mamy ustawione.
I zawsze.
Wszystko
Dokładnie, ale teraz na poważnie co będziesz robić?
walić po głowie. <laughs> Będę robić pączki na tłusty czwartek.
Dokładnie.
Domowe, serowe pączki z cynamonem.
Mmm.
Niam, niam.
Super.
Kochani, tak na szybkiego przedstawię produkty, czyli twaróg, mąka, trochę sznapsa, nie tu, tylko tu.
Mhm, wódeczki, tak?
<laughs> No, ekstrakt, ekstrakt, ekstrakt waniliowy.
Szczegóły... Waniliowy. Szczegóły, kochani, yy, gramaturów, gramatur i tam ilości będziecie mieli w opisie filmiku.
Dokładnie.
Dokładnie.
Cukier, cztery łyżki, proszek do pieczenia, trzy jajka. To nie, to z poprzedniego przepisu. <laughs> I cynamon. I cóż, musimy sobie tłuczkiem do ziemniaków rozgnieść twaróg.
Półtłusty, tak?
Tak, półtłusty twaróg, ja mam półtorej kostki. No jak ktoś chce zrobić dużo pączków, to musi dwie, a nawet trzy kostki, nie? I wtedy po prostu tych produktów dodać.
Rozpisane, kochani, będzie w, na jedną kostkę. Gramatura cała.
Tak. I teraz dodajemy wszystkie e, po prostu produkty, które są potrzebne do ciasta, czyli jajeczka. Ła! Ale bez skorupek. Drugie. I trzecie. Dodajemy cukier. Cztery łyżki cukru. To zależy, jak kto woli słodkie. I teraz y, ekstraktu tego waniliowego, tylko czy ja otworzę. Ej, idzie, idzie.
Tylko uważajcie, kochani, że trzeba naprawdę delikatnie parę kropel dać, bo to jest bardzo mocny ekstrakt waniliowy.
Tak. Znaczy się, nie, to nie parę kropel. E, to się po prostu daje łyżeczkę.
Tak?
Tak, o takie, o, o takie coś.
Ale to jest po prostu, no, mocne. Bardziej mocniejszy.
Ojej, jak to pachnie, nie chcecie wiedzieć, albo chcecie.
No bo jest cukier waniliowy i ekstrakt, czyli ekstrakt jest mocniejszy.
I proszek do pieczenia. A proszek to się, słuchajcie, daje tam na oko, nie? Jak to mówią. I teraz potraktujemy to blenderem. Jak się zrobi gładka masa, wtedy będziemy dodawać mąkę, ale y, to po prostu po chwilowej przerwie. Do tej super masy gładkiej, eleganckiej dodajemy mąkę.
Taki elegancki jak ty, kondoliza.
Tak. I to by, a i wódeczkę naszą. Nie wiem, żeby nie za dużo, bo się poupijamy. I to będę teraz y, formować na ciasto. Tu się grzeje olej już.
A my co? A my formujemy nasze... nasze pączusie.
Pączusie przygotowane, olej się dogrzewa, a my w tym czasie zrobimy sobie posypkę cynamonową, więc bierzemy cukier, cynamon, wymieszamy to i wtedy gotowe, ciepłe pączuszki yy, obtaczamy, tak, obsypujemy tym
Obsypujemy tym cukrem, pudlem. Ty, cukrem z cynamonem.
<laughs> cynamonem.
Co, wrzucamy ciepły?
Nie, jeszcze nie, także kochani, jeszcze musimy chwilę poczekać.
Ojenyś, no co będziemy pokazywać? Po, po prostu musimy usmażyć je na złocisty kolor pączki, tak?
Po dwóch stronach wiadomo, trzeba obrócić, a później zobaczymy się na efekcie końcowym.
A później będziemy am, niam, niam wcinać.
<laughs>
Hmm.
Kilka już upiekłam. I teraz obtaczamy sobie je w cynamonie z tym cukrem. O, coś takiego. No chodź tu, nie uciekaj. Wykładamy na tackę.
I układamy pięknie, żeby poczęstować gości w tłusty czwartek.
Tak jest, tak, żeby gości poczęstować.
<laughs>
Chyba że będzie można okna wybijać nimi, zobaczymy.
To co?
Kochani, teraz y, ja muszę tam pilnować kolejnej partii.
A my się w takim razie żegnamy, no bo co? Na, na sto procent są dobre, bo to ty robisz, tak? Kondoliza.
Dokładnie.
Pamiętajcie, kochani, o subskrypcji, komentowaniu i czekajcie na kolejne nasze odcinki. Trzymajcie się ciepło!
Smacznego!